W tym zadaniu obliczamy pierwiastki trzeciego stopnia. Pamiętajmy o tym, że jeżeli obliczamy pierwiastek nieparzystego stopnia z liczby ujemnej, to wtedy ten znak minus spod pierwiastka możemy wystawić przed pierwiastek, ponieważ na pewno wynik będzie ujemny. Pierwiastek sześcienny z liczby ujemnej to nadal liczba ujemna. Ponadto 8000 możemy zapisać w ten sposób, że to jest pierwiastek trzeciego stopnia z ósemki razy pierwiastek trzeciego stopnia z liczby 1000. Minus przepisuję, pierwiastek sześcienny z ósemki to jest 2, pierwiastek sześcienny z liczby 1000 to 10, minus 2 razy 10 to minus 20.